Halo, dzień dobry. Moi drodzy. Mm, po... Wrócił Dragon Age, jak widzicie. Wróciłem do tego momentu. Mam też wgrane mody i tak dalej, ale co jest najważniejsze, prawdopodobnie dzięki Superkotek, który, która pewnie powiedziała mi co i jak,
We must not exhaust our supplies.
mm, nie powinno teraz gry wywalać. Więc sprawdzimy, ile w tym prawdy, moi drodzy. Jak naprawdę nie wywali, to jestem
Come, let us end this!
w niebo wzięty.
You cannot win!
I shall do it.
Begin the onslaught!
Very well.
Dobra, nie wywala. I teraz tak. No,
Run while you can.
As you say.
jak widzicie i słyszycie,
I approve.
mam grę na Steamie. Jest to wersja Steamowa, słuchajcie. Polski język, ale angielski dubbing, słuchajcie, ale działa. Mm, działa z tym. Wystarczyło wgrać dwie rzeczy. cztery giga patch i coś tam. Taką jakby wersję jeden pięć i tak dalej. Mm, nie odzyskałem wszystkich swoich modów, ale odzyskam.
Let's grab some glory!
Tak myślę.
Maker!
Very well.
Oh, this should be good.
Another vanquished.
Więc, a,
You make for a pathetic enemy.
It shall be done.
więc tak, działa wszystko. Działa jak natura, jak to się mówi, działa jak natura chciała, więc zostawcie suba, lajka, dzwonka. Będzie mi bardzo miło. I dziękuję Superkoteku za podpowiedź, że na Steamie jest coś takiego i że to działa. A,
So be it.
I gram na łatwym, bo
Tis your time to die.
na razie gram na łatwym.
Another battle I see.
Więc nie powinno nic już wywalać.
Cross me and you shall pay.
Więc chwała za to,
Too easy.
że dziękuję za tą podpowiedź, <laughs> naprawdę. O, naprawdę dziękuję za tą podpowiedź. Nie domyśliłbym się nigdy w życiu. No i mamy coś dla... No ten to już ma. To będzie dla Alistaira. W takim razie. Widzicie, nie mam y, tych głębinowego. Tego hełmu głębin. Podstawy zaklinacza. No mogę dać Morrigan to Wester. Ty nie i tak dalej. Ja będę z tego korzystał. Bo, bo mogę, to korzystam. Poza tym to są te z gry, więc to jest wszystko z gry, więc nie mam tylko tych hełmu głębin, maga bojowego, ee, co tam jeszcze było? Maga, mag bojowy, no tych amuletów, tych pasów, hełmu głębin, pierścionków, tak tego nie mam. Więc trudno, nie mam zbroi Feniksa też, którą miałem.
The path of righteousness is full of hardship, but the Maker smiles upon its travelers.
Tak, no i jak widzicie, no jest po angielsku. Tak, jest po angielsku, ale działa. Działa, nie wywala. Więc naprawdę dziękuję za tą podpowiedź. Bym się sam w życiu nie domyślił. Więc nic was nie ominęło.
Let us dispatch them, and quickly.
Jedyne co się zmieniło to po prostu... A...
An order.
Yes.
Po to, że jest po angielsku gra, to się zmieniło.
Yes?
Muszę to przyciszyć. Ale działa.
Oh, this will be
O, ale działa. I chwała za to. O, chwała za to, że działa.
At your order.
I am your death!
Cieszmy się, że działa, okej. Bądźmy szczęśliwi. I w ogóle. O.
Come, let us end it.
Now we get our hands dirty.
Ja wiem, że tylko wersja pudełkowa miała yy, polski język, ja to wiem.
As you say.
Ale niestety, no.
Tis a quick day.
Mm.
As you say. It is begun. I shall do it. It is begun. It shall be done.
No widzicie, jest po angielsku. Nie obraźcie się. No ale no, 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 no. Działa. Bądźmy szczęśliwi, że działa, okej? <laughs> Okay? Dobra, czat. Bądźmy szczęśliwi, że to działa. Działa, nie wywala. Bo wiem, gdzie wywalało, a nie wywala. Więc zobaczę, co będzie w Denerim i tak dalej, i tak dalej. W Ostagarze wywalało.
Dobra. Dostajecie. No właśnie. Więc tak, siła dwadzieścia pięć czy sześć? Nie, sześć i zręczności. Dlaczego zręczność mu dałem? Ano dlatego... Co by mu to dać? Obezwładnienie? Obezwładnienie. Bo to. Bo on potrzebuje dwadzieścia sześć zręczności. A on tego potrzebuje. I ma coś takiego jak przysięga strażnika. Tak. I to jest nagroda za, za ten quest, za te questy. Więc yy, hmm, dam mu jeszcze to. Co to jest? Sprytu, krytyki, wytrzymałość pięćdziesiąt, aha, okej. No to masz ten, ten będzie sobie to używał. Co z kondycji, odpo- jak co kondycję? Więc czy się komuś podoba, czy nie podoba, że używam tego, mi to powiewa.
Hello, friend. This way.
Zobacz na smerkacz. Tak, i to jest warte, uwaga, trzysta trzydzieści dziewięć. <laughs> Bogactwo. Więc to mogę wszystko posprzedawać. Nie, nie będę tego sprzedawał, żeby sobie... Mm, bo to jest, to jest... Nie, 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 nie. Nie będę tego uży-, nie będę tego sprzedawał. Zapomnijcie o tym. Żeby sobie ułatwić jeszcze bardziej grę. Nie ma takiej opcji. Więc... Moi drodzy, działa. Ja dziękuję jeszcze raz Super Kotyku, bo chyba taki jest twój nick. Mm. Dobra, dobra, to już widzieliśmy. I tutaj też wywalało. Więc to jest druga, drugi test.
It's your time to die. Begin the onslaught.
Another down.
Bad day, huh?
Dobra. Nie wywaliło. Działa, żyjemy. Nagram całą wam serię. <laughs> O, nagram wam to szybciutko.
Someone help us!
Someone spell, shell pass, shell pass. Tu. Tu. Tu.
I am ready.
No mercy!
Serves me right.
And stay down.
Ach.
It is done. You will not win!
Shall be done.
Żal złoczyńcy.
I shall do it.
Tis a good day.
To jest, moi drodzy, takie wyjście z prologu. O! To powiedzmy, że to był prolog.
Mighty timely arrival there, my friend. I'm much obliged.
Nie ma za co.
The name's Bodahn Feddic, merchant and entrepreneur. This here is my son, Sandal. Say hello, my boy.
Hello.
Road's been mighty dangerous these days. Mind if I ask what brings you out here? Perhaps we're going the same way.
No, jak widzicie, są takie bugi, że on patrzy się
Complicated? <laughs> Somehow I imagine that only says half of it.
w inną stronę.
Thank you for the offer, but there may be more excitement on your path than is good for my boy and me. Allow me to bid you farewell and good fortune.
Goodbye.
Now then, let's get this mess cleaned up, shall we?
No. No są takie bugi, że no on patrzy gdzie indziej, <laughs> ale mi to nie przeszkadza. Bo ja chciałem, żeby po prostu ta gra działała i działa i nie wywala i jest... I się cieszę, że nie wywala. A jeżeli do wersji pudełkowej by to działało, gdybym wiedział, no to bym grał. A że przeszłem na wersję Steamową, więc jest wersja Steamowa z polskimi napisami, ale angielskim dubbingiem. Więc jest git. Tak, i to co było tam pokazane teraz, ten sen, to jest, to jest pewne takie miasto. To jest takie mia- pewne miasto. <laughs>
Bad dreams, huh?
Także tak, yy, działa, działa. Bądźmy szczęśliwi.
Well, it is real, sort of. You see, part of being a Grey Warden is being able to hear the Darkspawn. That's what your dream was, hearing them. The Archdemon, it talks to the Horde, and we feel it just as they do. That's why we know this is really a blight. I don't know if it's really a dragon, but it sure looks like one. But yes, that's the Archdemon. It takes a bit, but eventually you can block the dreams out. Some of the older Grey Wardens say they can understand the Archdemon a bit, but I sure can't. Anyhow, when I heard you thrashing around, I thought I should tell you. It was scary at first for me too. That's what I'm here for, to deliver unpleasant news and witty one-liners. Anyhow, you're up now, right? Let's pull up camp and get a move on.
Tak. Mamy szczyt wojownika, królewski powiernik, czyli, czyli D L C.
Ah, it's good to see you, my timely rescuer.
No, widzicie.
Bodahn Feddic, at your service once again. I saw your camp and remembered the kind offer that you made the last time we met. And is there anywhere safer for a poor merchant and his son to sleep? I think not. I'm perfectly willing to offer you a fine discount for the inconvenience of our presence. How does that sound? Good? Yes? Wonderful. Thank the gentleman, won't you, boy?
Thank you, sir.
We won't be a bother to you and your companions, I assure you. If you should need enchantments, simply talk to my boy. Otherwise, come speak with me. You and your friends are formidable folk indeed. It's good to have you along on the road. I'm sure you'll be pleased with the goods my boy and I have collected.
Dobra, są te świąteczne pikus i tak dalej. Jest plecak, siedem i pół warty. Mhm. Jest czarbójca. Mhm. Oj, uwierzcie mi, że czar, cza, czaruś, czaruś, czaruś bójca jest. Mhm.
Hello.
The boy's a bit simple, but he's rather good with enchantments. One of those tranquil fellas actually called him a, what was it now? A savant. I had no idea such a thing existed. He can fold lyrium into almost any weapon or piece of armor, though naturally some of the more extravagant materials will take more lyrium than others. It's a process that some of the master smiths back in Orzammar will perform, but my boy here is just as adept at it. Isn't that right, boy?
Enchantment!
And there you have it.
You're a hard man to find. Where are my manners? The name is Levy, Levy Dryden. Did Duncan ever mention me? Levy of the coins? Levy the trader? Really? He never told you of old Levy? We've known each other for years. But here I am carrying on while you have a blight to stop. Don't want to waste your time. But you see, Duncan promised that together we'd look into something important for the Wardens. And for me. But poor Duncan's... Well, no more. A tragedy it is, at that. But I know he would want his work carried on, his pledge fulfilled.
My family, well, our past is a bit checkered, you see. Nobles look at us with disdain. My great-great-grandmother, Sophia Dryden, was the last warden commander of Ferelden back when the wardens were known as freeloaders. So King Arland banished the wardens, and he took House Dryden's land and titles. Duncan wanted to reclaim the old Grey Warden base, Soldier's Peak, and perhaps we'll uncover evidence to restore my family's honour along the way. Nobody's been to Soldier's Peak since the Grey Wardens were banished, but I found a way. They say it's haunted, and it's certainly dangerous. Will you help me? A thousand blessings upon you, Warden. I'll mark down the location on your map. When you arrive, we'll pick our way through the tunnels together.
Tak. To jest e, taki ten. Mm, to są D L C. Więc powiem w ten sposób. Co ja najpierw zrobię, moi drodzy? Najpierw... E, co się najpierw robi, zapytacie. A więc, moi drodzy, najpierw robimy... A, to nie możesz tego nosić? Nie, jeszcze nie. Mm, najpierw robimy D L C, czyli szczyt wojownika.
Yes.
Yes.
Indeed.
Czyli tak, jaka jest kolejność? Najpierw robicie szczyt wojownika. Ja, ja, ja mówię moją kolejność, jak robię. Ja robię najpierw szczyt wojownika, później robię ziemię Bana Lorena i powrót do Ostagaru. Później robię przełęcz Schulera i idę do wioski, gdzie po Shale. A później idę do kręgu, do kręgu, do wieży kręgu. Później jest Redcliffe, Góry Mroźnego Grzbietu, Las Brecilian, a na końcu idę do Góry Mroźnego Grzbietu, czyli do Orzammaru. Bo jest ciężkie. Bardzo ciężkie. To i to miejsce, to zrobi, to, to jest wasz endgame, można powiedzieć. Nie idźcie tam wcześniej, bo po prostu, no nie dacie rady, no nie, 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 nie. Po pierwsze, te lokacje są długie i ciężkie.
And here we are, Soldier's Peak. Maker's breath. Look at the size of her. What a fortress! I told you the map would get us through the tunnels.
Hmm.
It's just teeming with history. Can't you feel it? So, I'll follow you about, from a distance. This place has the stench of death. I expect there's trouble up ahead.
Looks like it's seen better days. Better centuries, more like.
Once the Wardens flourished, their ranks full, their caliber certain. Now they even accept people like you, Alistair.
Hey!
<laughs> Tak, takie persony jak Alistair, dokładnie.
Fall back! Fall back already!
Taking the peak will not be easy, my lord.
I gave the Wardens one chance to die with honor. Instead, they hole up like cowards. We follow the king's advice, then. Starve them out.
But the peak has months of supplies.
Then we wait. When they are too weak to lift their weapons, we will send them to their final judgment.
What was that? Felt a bit woozy there. I'm not mad, am I? You saw it too. How's that possible? This place truly is haunted. Yes, Warden.
Mhm.
Do not let them overwhelm us.
Tak, tu są...
You will learn to fear me. Wipe them out.
Come, let us end this.
Now we get our hands dirty.
Now we do battle.
Tu.
At your order.
Watch out!
Performed as I expected.
To jest historia B S S.
As you say.
B S S, czyli historia szczytu wojownika. Mhm.
I am ready.
Alistair, kurwa, wróć się.
Begin
A ty pomóż jemu.
the onslaught.
Yes.
Ja pierdzielę.
Now we get our hands dirty.
Nie mówiłem, że ja to będę miał problem, nie? O, tu, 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 czekaj, bo mi umiera.
Hopefully you now.
Ja mówiłem, że to będą problemy na łatwym, nie? O. Myślicie, że tutaj łatwy to jest łatwy? Zapomnij, chłopie.
It has begun.
Tutaj łatwy to jest jak średni. Ale moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku, więc do widzenia, na razie siema, zostawcie suba, lajka, dzwonka i tak dalej. Jeszcze raz dzięki Super Koteku za, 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 za podpowiedź z tym, z tym patchem i tak dalej, z tym co trzeba zrobić. Dzięki raz jeszcze i na razie. Zostaw suba, lajka, dzwonka. Mhm, a będzie ci lepiej. Bo jak nie, ten krasnolud przyjdzie ci w nocy i wsadzi coś w dół.